Nie, nie, no bez przesady, no nie mówię, że jest wojna w Warszawie. Tego nie mówię, ale nie jest to prawda, że mamy się rozejść. Na razie mamy tu być. I staramy się wymyślić, jak to zrobić, żebyśmy bezpiecznie oddalili się już z tego placu, dlatego że część tego marszu, która pozostała legalna, dotarła pod Dmowskiego albo już wkrótce dotrze. I lepiej, żeby już nas tu nie było, jak oni znajdą się, że tak powiem, w potrzebie, żeby jeszcze coś zamanifestować, na przykład coś groźnego. W związku z tym wkrótce musimy stąd się ewakuować bezpiecznie. Kto ma już umówione jakieś miejsce na imprezę wieczorem, to najlepiej tam i najlepiej w grupach. Ale póki co jesteśmy tu i się zastanawiamy, jak to zrobić. Okej? Tak.